Jaś wpadł na pomysł. Przez tydzień jadł same jabłka i zbierał wszystkie pestki. Poszedł po tygodniu na rynek i zaczął je sprzedawać. Pierwszym klientem okazał się jego kolega Staś.
Jasiu, po ile sprzedajesz te pestki i co one dają? Jedną sprzedaję za 10 zł. One sprawiają, że stajesz się mądrzejszy.
To daj mi jedną. Stasiu zjadł pestkę i mówi.
Chwila, chwila. Jabłka są za 5 zł kilogram, to mógłbym kupić 2 kilogramy i miałbym mnóstwo pestek. Widzisz, Stasiu, to działa. Jesteś mądrzejszy. Rzeczywiście, to daje jeszcze 5.
Przychodzi Jaś na szczepienie do lekarza, ale bardzo boi się igieł i nie chce patrzeć, jak lekarz robi mu zastrzyk.
Panie doktorze, a może być w tyłek?
Może być, ale najpierw szczepionka. Przychodzi Małgosia do lekarza i mówi.
Panie doktorze, dlaczego wszyscy mówią mi, że jestem nimfomanką?
Wie pani, to trudno stwierdzić. Jak puści pani mojego członka, to panią zbadam. Przychodzi Jaś do lekarza poradzić się na temat palenia papierosów.
Panie doktorze, jak będę używał e-papierosów, czy dalej będę miał erekcję?
Tak, oczywiście, tylko nie na widok kobiet.